W Zawichoście podziękowano za tegoroczne plony, choć nie wszystko zboże zostało z pól zebrane. Uroczystości dożynkowe odbyły się w tradycyjnej formule. Najpierw modlono się, później miała miejsce część obrzędowa, a na koniec wspaniała zabawa.
Coroczne święto plonów w Zawichoście, które jest dla nas najważniejsze, ponieważ gmina Zawichost jest gminą miejsko-wiejską i doceniamy bardzo ten trud, tą codzienną pracę rolników, doświadczamy razem z nimi różnych także problemów, trudności, ale dzisiejszy dzień to dzień takiej radości, radości i podziękowań właśnie rolnikom za ich ciężką pracę.
Ceremonia podziękowania rolnikom za ich ciężką pracę rozpoczęła się od przemarszu barwnego korowodu z wieńcami dożynkowymi z Małego Rynku do kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, gdzie odprawiana została w intencji rolników msza święta. Przepięknie prezentowały się misternie wyplecione wieńce. Mieszkańcy Potrzyna przygotowali ich aż dwa.
W tym roku tak wyjątkowo, dlatego że dołączyła do nas młodzież, z czego jesteśmy bardzo radzi, ponieważ mamy młodzieżową drużynę pożarniczą i właśnie młodzieżowa drużyna dzisiaj występuje również ze swoim wieńcem. Co prawda jest on nieregulaminowy, zdajemy sobie z tego sprawę, ale młodzieży przekazujemy tradycję, także myślimy, że w przyszłym roku już będą podążać za tradycją.
Musimy im wpajać nasze tradycje i żeby to dalej trwało.
W strażackich strojach prezentowała nieodłączny atrybut święta plonów młodzieżowa drużyna pożarnicza z Zawichostu.
Zarzuciła nam pomysł nasza druhna, my oczywiście od razu się zgodziliśmy i przystąpiliśmy do pracy. Przygotowywali go wszyscy druhowie naszej młodzieżówki przy małej pomocy właśnie naszej druhny.
Dumne ze swojego symbolu dożynek, który wykonali wspólnie, byli członkowie koła gospodyń i gospodarzy wiejskich z Zawichostu.
To jest nasze dzieło, zbieraliśmy zboże od końca czerwca, zanim powstały te wszystkie ulewy. No i koncepcja też jest nasza, jesteśmy wspólni, myślimy razem, więc to wszystko jest nasze. Nie ma jednej osoby, która by to robiła, tylko jest kilka.
A jak długo kilka osób pracowało?
No, z wieńcem nie schodzi długo, lecz ze zbieraniem i suszeniem zboża trochę czasu zajmuje. Wieniec jest skończony już w piątek był, no a świeże kwiatki są dopiero dzisiaj.
Druga część uroczystości odbyła się na Małym Rynku. Tam grupy wieńcowe zaprezentowały wieńce, dzieła ich wyobraźni i zdolności manualnych. Tak się złożyło, że w niedzielę w Zawichoście odbyły się dwa duże wydarzenia: dożynki i piknik wojskowy. Zadowolona z takiego połączenia była poseł Agata Wojtyszek.
Ja osobiście się bardzo cieszę z tego powodu, że właśnie jest to połączone, bo kiedyś kto żywił naszych żołnierzy, ale też partyzantów, no właśnie rolnicy, którzy zresztą odpowiadali za to często swoim życiem i życiem całych wiosek.
Tegoroczna aura nie pozwoliła rolnikom na pełne świętowanie. Znaczna ilość ich upraw jeszcze nie została z pól zebrana.
Jeszcze nie zacząłem, nie wiem, kiedy skończę, no pogoda swoje zrobiła.
Ciężko jest w tym roku, ale mam nadzieję, że po niedzieli się to uda temat wykosić, pozbierać i że będzie plon dobry.
Głęboki wdech, powiem panu, bo to po pierwsze, a drugie, no wie pan, no tradycja jest tradycją, prawda?
Trzeba podziękować za to, co się urodziło, co jest i poprosić, żeby to, co zawiodło w przyszłym roku, dopisało.
Tak, tak, z godnością, jak to się mówi. Się poprawiło ewentualnie.
Skończyliście żniwa już?
No niestety jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Co tam zostało na polu?
Proso zostało, soja została, kukurydza,
Soja.
A pszenica, zboże?
ale to w późniejszym terminie. Tak, pszenica się już udało, tak.
Udało. A jak oceniacie zbiory, jeśli chodzi o plonowanie?
No, średnio bym powiedział, tak ogólnie mówiąc, prawda.
Jak zwykle w Zawichoście organizatorzy rolniczego święta zadbali o część artystyczną. Uczestników bawiły znane i lubiane zespoły wokalno-instrumentalne. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych. Jerzy Strzyż, STV Info.